Hej siemaneczko, jestem Abra i dzisiaj zrobimy sobie niesamowitą rzecz na Milionowicach związaną z Minecraftem 1.17. Słuchajcie, ostatnio urodził się nam pomysł w głowie, aby cały lodowiec podmienić na bloki ametystu. Trzeba przyznać, że naprawdę blok ametystu jest czymś, co wygląda genialnie. A w dodatku, słuchajcie, nie dość, że mamy ich troszeczkę, to jeszcze mamy kryształy, z których także, słuchajcie, właśnie bloki ametystu można stworzyć. Wyobraźcie sobie tylko, że właśnie cały nasz historyczny lodowiec, chyba najbardziej historyczna budowla w całych Milionowicach, byłaby właśnie pokryta takimi blokami. Słuchajcie, nie będzie to łatwy projekt, ale wydaje mi się, że naprawdę warto będzie się do tego przyłożyć i słuchajcie, za moment pójdę do ELVISOO, bo ELVISOO chciałby się także, słuchajcie, w to zaangażować i będziemy musieli na pewno znaleźć kilka geod ametystu. Ja akurat przy lodowcu, słuchajcie, mam właśnie pod ziemią aż dwie. Dodatkowo ELVISOO mówił, że pomiędzy więzieniem, a właśnie jego willą, która jest tam hen hen za więzieniem, także, słuchajcie, znajduje się geoda. I teraz tak, możemy zarówno skopać geodę i dostać właśnie bloki ametystu, jak i możemy wziąć klejnoty, połączyć właśnie cztery w następujący sposób i także zrobić blok. Dlatego, słuchajcie, będziemy musieli tego ametystu pozbierać bardzo dużo i razem z ELVISOO spróbujemy także właśnie, słuchajcie, to podmienić, a także będę zmuszony chyba za jakieś moje pieniądze, moi drodzy, czy emeraldy, czy cokolwiek innego, nawet możliwe, że koks jabłko, kupić tego ametystu od Elvisa więcej. Czy ktoś jest w stanie powiedzieć mi, co wyprawia ELVISOO? Słuchajcie, on postawił jakąś flagę TNT i napis Milionowice ci tego nie wybaczą. Dodatkowo, słuchajcie, nad willą Agentixa wisi koks jabłko, które ja swoją drogą bardzo chętnie bym ukradł, ale ELVISOO, co ty tutaj wyprawiasz, stary? Co?
Siema, siema, siema stary, co u ciebie słychać?
W ogóle, po pierwsze, co ty właśnie robisz przy willi agenta? Bo mówiłeś mi, że spotkamy się przy willi agenta i ja myślałem, że ty sobie chodzisz i oglądasz, a ty, stary, postawiłeś tutaj klocek dynamitu, jakaś tabliczka akacjowa, że milionowice ci tego nie wybaczą.
A zbieram kasztany.
Czego niby milionowice nie...
O czym ty gadasz? To sobie wszystko ubzdurałeś chyba.
Gościu, ja to nagrywam, ja mam dowody.
To się nie wydarzyło.
Nie, ale czego niby agentowi milionowice...
To był fotomontaż w takim razie.
Czego mu nie wybaczą milionowice, stary? Bo naprawdę ja nie wiem, co tu się dzieje. Ej, serio, stary, jakby, czy coś się stało? Bo ja nie wiem, co ty tutaj w ogóle wyprawiasz.
No, coś się stało, stary, no akurat to się stało.
No.
Chłop myśli, że ma ładniejszą willę niż moja, a moja jeszcze nie powstała. I tak jest od jego willi ładniejsza.
Typie, ja naprawdę nie wiem, co ty masz we łbie, ale słuchaj, robimy projekt pod tytułem Ametystowy Lodowiec. Mamy Minecrafta 1.17 zainstalowanego na nasze wspaniałe miasto Milionowice i nie ma opcji, abyśmy z tego nie skorzystali.
O proszę.
Dlatego w tym momencie, ELVISOO, powiedz mi, ile masz ametystu, gdzie on się znajduje, bo ja bym chciał od ciebie go oczywiście odkupić.
Ja. Oj, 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 kilka staków będzie.
I będziemy musieli, chodź zresztą do lodowca, będziemy musieli także znaleźć geody i je także skopać. Jeżeli chcemy, aby lodowiec właśnie nie był pokryty lodem, a całym tym wspaniałym ametystem, to naprawdę pracy będzie co niemiara i w dodatku, słuchajcie, co najciekawsze, zamiast śniegu, słuchajcie, podmienimy go na miedź, bo dobrze wiecie, że miedź patynuje, czyli ze swojego miedzianego, takiego rudawego, pomarańczowego kolorku, po 63 minecraftowych dniach staje się taki właśnie miętowy, powiedzmy trochę jak ta diamentowa zbroja.
Ej, ELVISOO, ja nie wiem, co ty wyprawiasz.
Ładnie, podoba ci się?
Ej, to ty idź tam pod swoją willę i się dogadamy z tym ametystem, dobra?
Nie wie, kierowniku, spoko loko.
Ja za momencik przyjdę, jakby, słuchajcie, serio wszystko było pokryte w następujący sposób, to by robiło no takie wrażenie. I też w niektórych miejscach można by takie stalaktyty, stalagmity, stalagnaty poukładać, ale teraz, słuchajcie, wchodzę właśnie tutaj do mojej, słuchajcie, tajnej bazy i musimy zobaczyć, co my możemy zaoferować ELVISOO, słuchajcie, właśnie za ten ametyst. No nie mamy dużo rzeczy, mamy troszeczkę nederytu, więc wiecie co, wezmę te 8, powiedzmy, pradawnych zgliszczy, czy tam właśnie przepalonych nederytowych skrapów. Mamy trochę złota, tutaj mamy jakieś złota, żelaza, kolejne, słuchajcie, czy my mamy gdzieś miedź? Obawiam się, że też, słuchajcie, dużo miedzi nie mamy, bo te 56 sztabek to naprawdę nie jest jakaś duża ilość, więc chyba miedź także trzeba będzie od Elvisa odkupić, ale moi drodzy, rozpoczynamy genialny projekt pod tytułem Ametystowy Lodowiec. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, to oglądajcie ten film do samego końca, bo jeszcze dziś zobaczycie, jak faktycznie, słuchajcie, podmieniamy te oto klocki lodu na ametyst, a za to, słuchajcie, śnieg na miedź, żeby właśnie korzystać z naszego Minecrafta 1.17. Subskrybujcie kanał najlepiej dzwonkiem codziennie. Są tutaj filmiki, więc dzwonek jest mega ważny, a na moim dodatkowym kanale Abra Games jest seria Hardcore na wersji 1.17. Ej, dalej rozbraja mnie, że Elvis ogarnia sobie willę, ogród, a słuchajcie, ścieżki nie. I szczerze położyłem tutaj, słuchajcie, bloki Deep Slate'u, które też oczywiście są nowe w tym Minecrafcie na naszych milionowicach. I trzeba przyznać, że taka ścieżka wyglądałaby co najmniej kozacko, ale Elwuzio, czy ty masz wszystko przygotowane?
Macioch!
Jak Macio? Gdzie ty widzisz tutaj Macioka?
A, sorki, pomyłka.
Ja tutaj nadbiegam. O stary, nowe rudy, ale to, ej, to jest surowe żelazo, surowe złoto i jeszcze surowa miedź.
Podobny skin, wiesz. Mocne, nie? Podoba mi się bardzo.
Ej, naprawdę kozacko, ale czy ty masz stary ametyst?
A widziałeś, jak wygląda surowy burak?
Nie, stary, nie widziałem, jak wygląda surowy burak. A, wiem.
Wiesz co to jest?
Wygląda tak jak ty! Ej, dawaj mi ten ametyst, stary, jakoś się dogadamy. Ja ci mogę zapłacić na przykład nederytowymi skrapami, bo chyba nie masz ich za dużo, co?
Dogadamy się, mówisz. O!
No dobra, to ile masz tych bloków, stary, i tak dalej?
Tak, potrzebuję tego sporo.
Weź mi rzuć, to ja zobaczę, no.
Bloków mam 2 staki i jeszcze mam tyle kryształków.
Dobra. Dwa staki, ile tych kryształów? Czekaj, jakieś 30, no pół staka.
Pół staka.
Dobra, to ile chcesz, stary, ametystu za te dwa staki bloków? Bo te kryształki też policzymy w gratisie, co? Ja tak myślę, że to...
Wydaje mi się, stary, że no gratisie, no niech już nie będzie.
No.
No tak parę skrapów, tak z 12 byłoby spoko.
Jak 12, gościu?
To jest cenne.
Za ametyst? Jak ty, stary, geodę sobie znalazłeś?
Cenny jest.
Nie. Dobra, daję ci, stary, dwa nederytowe skrapy, co ty na to?
No.
Nie?
4 może, byłbym wdzięczny.
Dobra, stary, 4 skrapy i to jest dla ciebie. Nie, no bo naprawdę, no stary, ametyst, jak my wczoraj, kiedy mieliśmy wielki pojedynek szukania ametystu, to ty znalazłeś ze 4...
Dziękuję. Dobra, masz w gratisie jeszcze.
O, właśnie, masz miedź, stary, bo ja chętnie wezmę trochę miedzi, wiesz?
Mam kilka staków miedzi tutaj w piecykach.
Ej, stary, jak się robi w ogóle blok miedzi? Ej, dziewiątkę trzeba połączyć, prawda?
9 teraz, no.
Ja cię kręcę, stary, mam tylko 6 bloków miedzi, nie? Ej, masz więcej tej miedzi, czy nie bardzo?
No otwórz plecyki, stary.
O, stary, dobra, raz, dwa, trzy.
Ale nie, exp mój, exp mój, exp mój!
Ty, a co chcesz za te stare 3 staki?
Nie, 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 nie!
No, Dobra, masz te dwa, masz dwa skrapy i ci oddam.
Pierw to cię za expa skasuję. No dziękuję.
Okej, dobra, łączymy to. Ej, jesteś zadowolony już z tego nederytowego?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No, za mało, za mało, stary, naprawdę za mało, ale jak to dwa by wbiły, stary?
No tak jeszcze dwa by wbiły i byłbym wdzięczny.
No dobra, to ja muszę tą jeszcze jedną miedź zabrać. Tutaj gdzieś masz miedź? Nie masz tutaj, stary, miedzi żadnej.
Okej, bierz.
No to nie!
No to mam właśnie tej wieki, proszę bardzo.
No to jak, o, tu, no, to daj mi, dobra, masz te dwa skrapy, ej, no bo ja 8 nederytowych skrapów muszę wydać na takie bzdury, stary, u ciebie, ej, naprawdę, no nie, no, handel z tobą to naprawdę nie jest rzecz, która należy do najmilszych na całym świecie, ale okej, robimy więcej tych bloków, bo ja mówiłem, że my musimy mieć kozacką tą willę, znaczy willę, o, stary, ja się aż podpalam i willę będę budował, ale muszę przyznać, że te bloki miedziane są kozackie i one może na sam start nie będą fajnie wyglądały na lodowcu, ale wyobraź sobie sytuację, że one właśnie zmienią kolor na ten taki, wiesz, powiedzmy miętowy, taki właśnie patynowy, no nie?
No proszę. Dziękuwa, dziękuwa. Moja będzie kozacka. No.
Bo miedź się utlenia i tak jak na Zamku Królewskim w Warszawie, już ta dachówka nie jest taka ruda, tylko właśnie jest taka miętowo-biało, niebieska, zielona, wiesz, o co chodzi.
Tak, mięta.
No to to naprawdę by kozacko wyglądało.
Sporo tych barw jest, no.
Dobra, ELVISOO, w takim razie każdy z nas ma swoje zadanie. Dostajesz ode mnie dwa staki bloków ametystu. Ja ci tutaj jeszcze zrobię, stary, kolejne.
Czyli mi je oddajesz, tak?
Patrz, tutaj jest 40, dobra, tutaj zrobimy tego więcej, dobra, kolejne 54. Ja bym cię bardzo prosił, żebyś ty teraz, stary, ten ametyst właśnie popodmieniał tutaj ładnie, pięknie za lód, a ja zejdę do jednej i drugiej geody, bo mam je bardzo, bardzo blisko i wówczas przyniosę ci więcej ametystu.
Okej. Ale wpierw ja bym cię prosił, aby iść w kimę, bo zaraz tutaj będzie tyle mobów i creeperów, że...
Co jest? No. Jak to? No on zrobi wszystko, żeby dla mnie nie pracować, no. Nie, no naprawdę, słuchajcie, że my musimy tutaj kimać, serio. Mam nadzieję, że chłop tam, słuchajcie, uczciwie pracuje. My oczywiście, pamiętajcie, że mamy nederytowy kill-off z fortunką 3, więc słuchajcie, jak porozwalamy troszeczkę tych kryształów, no to tego, słuchajcie, nam powypada bardzo, ale to, słuchajcie, bardzo, bardzo dużo. Więc no naprawdę, jakby wiecie, kurczę, wydaje mi się, że my potrzebujemy strasznie, ale to, słuchajcie, strasznie dużo tego ametystu i w zasadzie to będziemy mieli go dużo. Nie, no naprawdę, słuchajcie, dużo. No patrzcie, my w tym momencie, słuchajcie, już mamy półtora staka. Ja oczywiście tu jest, słuchajcie, tego więcej, więc jazdunia, słuchajcie, jazdunia ewidentna. I obok jeszcze mamy jedną geodę, o którą oczywiście sobie chętnie tutaj zahaczę, tylko musimy sobie tutaj, patrzcie, to poogarniać. I tutaj, słuchajcie, czekajcie, jeszcze widziałem, że niżej jest, patrzcie, o, tutaj jest kolejny kryształ, nie no, ej, serio, jest tego co najmniej dużo. Pytanie, czy to on też jest do zebrania? Chyba ten też jest, słuchajcie, do zebrania. No to patrzcie, w tym momencie mamy, słuchajcie, kolejne pół staka bloków i tutaj, słuchajcie, są jeszcze kolejne i jeszcze kolejne. No mamy 40, no nie? A tak jak mówiłem, słuchajcie, a tu jest jeszcze ukryty, nie, nie, no to słuchajcie, ja go nie ominę, no nie ma, słuchajcie, takiej opcji, dawajcie mi go tego też mi tutaj dawaj w tym momencie. No i tak jak mówię, geodę mamy jeszcze jedną, słuchajcie, tutaj obok, tym tunelem jak się pójdzie, to jest geoda. Lecimy dalej z tematem, jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał efekt, kiedy wrócę do ELVISOO, ale przypominam, słuchajcie, o sklepie www.abraety, pierwszy link w opisie do każdego zamówienia, dokładam zdjęcie z autografem gratis, ale pospieszcie się, bo ilość autografów już jest mega ograniczona, naprawdę, słuchajcie, to są ostatnie sztuki. Czy zamówicie sam kubek, czy zamówicie koszulkę, słuchajcie, autograf macie w gratisie, ale serio, pospieszcie się, bo zaraz znikną. www.abraety, Pierwszy link w opisie tego filmu. No i tutaj, słuchajcie, pamiętam, że właśnie było zejście. Wczoraj pojedynkowaliśmy się z ELVISOO i tutaj geoda, słuchajcie, ametystu była. Pamiętam, że w niej znaleźliśmy tylko 4, słuchajcie, ametysty, ale tym razem jest ich dużo, dużo więcej, bo one zdążyły sobie pięknie, moi drodzy, tutaj urosnąć, więc bardzo, ale to bardzo dobrze. No ja jeszcze muszę się tylko nauczyć, słuchajcie, które ametysty zbierać, a które nie. Tutaj jest taka główka, więc widać, że to jest gigantyczny kryształ i on jest do zebrania, ale ten też wygląda tak naprawdę na duży, więc no nie można, słuchajcie, się złapać. Trzeba pamiętać, że one potrzebują troszeczkę czasu, aby, słuchajcie, tutaj dojrzeć, więc oczywiście lecimy też po te na górze. Patrzcie, weźmiemy sobie właśnie ten, weźmiemy sobie tutaj ładnie jeszcze ten. No i chyba cała czekajcie, jeszcze ten wydaje się być taki duży, nie? Dobra, ten też jest na pewno do zebrania. Reszta chyba, słuchajcie, już do zebrania nie jest. I ja pamiętam, że jeszcze jedna geoda gdzieś tam była chyba dalej, czy to może ELVISOO znalazł? No i dobra, słuchajcie, wyłazimy i zobaczymy, jak ELVISOO sobie radzi. O, gościu! Ej, ale to dziwnie wygląda, że cały lodowiec jest w ametyście.
Podoba się koledze?
Ja cię... Co?
Spójrz na mój kilof. Z Silk Touchem, jak wygląda.
Czemu ty mi What? On ma 4 użycia, stary.
No właśnie.
Chcesz go sobie w kowadle naprawić, czy ja ci mogę go naprawić?
Będę wdzięczny, jak go naprawisz, stary.
Ja ci mogę, stary, go tutaj naprawić, bo jakieś żelazo, stary, gdzieś tutaj miałem, ale...
Bo mój jest zbyt szybki.
O, tutaj jest żelazo, ale wiesz co? Powiem ci, byczku, że mogę ci dać więcej ametystu. Chcesz teraz więcej ametystu?
Oj, wiesz, to mam jeszcze tylko pustaka, więc by się z chęcią tutaj mogło coś tam, wiesz, sypnąć jeszcze dla mnie.
Ty, bo tu mnie atakuje gość jeden z drugim, dobra, pyk, okej, dobra, no to czekaj, chodź tutaj, stary, do mnie, ja ci już tutaj rzucam, masz tutaj 40, masz tutaj, stary, czekaj, dodatkowo 16, masz tutaj w dodatku, stary, jeszcze, patrz, 6, dobra, no właśnie, tu jest problem, stary, wiesz co, a nie, wiesz co, chyba musisz poszukać siebie, stary, gdzieś tam, wiesz, przy swojej willi i ja zaraz wrócę z kilofem.
Okej. Dzięki wielkie. Mój kilof. Mam tylko sobie sam naprawić? A mogę do Willi Agenta iść?
A możesz, stary, śmiało, to, no to trzymaj się, no to, dobra, słuchajcie, my teraz wbijamy oczywiście do tajnej bazy, bo ELVISOO nie może się dowiedzieć o tym, że ja, słuchajcie, tutaj tajną bazę mam i tutaj mu przecież ten kilofik naprawimy.
O, się wie!
Dobra, słuchajcie, 5. level, pyk, pyk, okej, i teraz kilofik oczywiście wraca do ELVISOO, dobra, odciszę się. ELVISOO! Jesteś tam gdzieś?
To jest!
Stary, bo mam kilof dla ciebie, wiesz, okazało się, że ja mam kowadło w domu i nawet o tym nie wiedziałem, więc...
A ja chciałem agenta odwiedzić.
Nie, stary, to chodź tutaj szybciutko do mnie tutaj, stary, przyjdziesz, to ja myślę, że będzie akurat, stary, całkiem git.
No dobrze. LOL, ale to z daleka wygląda sztosowo po prostu. Brakuje mi słów.
Dobra, to ja ci, stary, daję tutaj, patrz, kilofik łap, a ja popodmieniam w takim razie teraz bloki śniegu na miedź.
Takie to mocne. Dzięki.
Co ty na to?
Nie wiem, czy śnieg tutaj będzie ładniejszy, ale każdy ma swój gust.
Tak, ale chodzi o to, żebym chciał, aby lodowiec był na wersji 1.17, czaisz jakby to...
Taki cały, cały.
Tak, to nie musi być nawet ikonicznie piękne, ale wiesz, jak to się, stary, zrobi miedź taka patynowa, to ja myślę, że to może być ładne.
Dobra.
Serio, stary, wydaje mi się, że to może być mega kozackie.
Na pewno będzie.
Póki co po prostu te rude bloki nie będą super ładne, ale wiesz, cały czas ktoś u nas na serwerze jest, no zwłaszcza ty, kiedy budujesz całą swoją willę, więc te dni w Minecrafcie bardzo szybko miną.
Ho, ho.
Ogólnie to musi być chyba cała doba, prawda? Cała doba trwa ile?
Cała doba.
18 minut? Coś w tym stylu, no nie?
18.
Stary, no właśnie, więc to trochę zajmie, na pewno zajmie, ale ja myślę, ja jestem dobrej nadziei, wiesz, stary, jestem naprawdę dobrej nadziei.
Mi się wydaje, że sobie poradzimy.
A tylko wiesz co, jest jeden problem, że ja nie mam, stary, chyba aż tyle bloków miedzi, tak szczerze.
No.
A, spokojnie, mam jeszcze w skrzynkach mieć, możesz kupić zawsze, jakbyś chciał.
Stary, bo mi właśnie teraz się skończyła miedź, a brakuje mi dosłownie jakichś 10 klocków.
Dobra, bierz pieniądze, lecimy.
Dobra, a ja za co ja mam? No dobra. Ej, jestem naprawdę ciekaw, słuchajcie, jaki będzie efekt końcowy, ale serio, trzeba przyznać, że ELVISOO, no wyżełuje mnie do ostatniego zarobionego, słuchajcie, centa. Ja teraz chciałbym, słuchajcie, mu zaoferować, że mogę mu zapłacić albo emeraldami, albo złotem, albo, słuchajcie, tym glow inksakiem, bo to jest, słuchajcie, świecąca kałamarnica i ELVISOO, jak ja ją znalazłem na odcinku, to po prostu wpadł w szał na zasadzie, że LOL, jak to możliwe i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że za jedną taką mackę kałamarnicy świecącej z jaskini mógłbym coś na pewno od niego odkupić. Ej, Elwuzio, ile masz tej miedzi, co? Cwaniaczku.
Zobacz, właśnie się pali.
Ej, dużo, ale nie masz, stary, szybszego, nie masz gotowego, niczego, wie?
Szybszego mówisz.
Tutaj, stary, jest jakiś jeden blok miedzi. W ogóle pink candle? Stary, ty masz świeczkę już w Minecrafcie?
No i to różową w dodatku.
Jak, stary, się robi różową świeczkę? Ej, nie, serio.
A, tajemnica, ale fajna jest ta świeczka.
Ej, pokaż, czekaj, bo zwykłe świeczki to ja robiłem w Minecrafcie, ale różowa świeczka, ona jest kozacka i da się ją podpalić, no nie?
No dajesz barwnik tylko.
Ej, mega, dobra, nie masz, stary, naprawdę żadnej miedzi tutaj?
Mhm.
Tak serio, żadnej?
No właśnie tutaj się gości ogarnia tam mieć, więc spoko loko.
Żadnej miedzi? Oj, ja cię kręcę, nie?
No już jest tego blok.
Dobra, czekaj, czekaj, to w takim razie powiedz mi, tutaj jest jeden piecyk, tu jest drugi piecyk, to za dwa staki tej miedzi, więcej nie będę potrzebował.
Okej.
Jedna świecąca kałamarnica?
O, proszę bardzo, z chęcią, z chęcią.
No dobra, to masz jedną kałamarnicę świecącą, ale biorę trzy piecyki, co ty na to? Trzy piecyki, no to...
A mogę dwie?
Stary, nie no, to jest świecąca kałamarnica, no to nie są jaja, tak? To nie są przelewki, stary. No nie?
Nie, to jest światło.
No ale stary, no to jest bardzo droga rzecz, no nie?
Dobra, masz tu rację akurat, spoko.
Jedna i jest git. Dobra, słuchajcie, zbieramy sobie tutaj tą miedź, ale ELVISOO powiedział mi, abym jeszcze odwiedził jego geodę, którą on właśnie znalazł, słuchajcie, przy więzieniu. Podobno znajduje się ona tam, gdzie tabliczki, więc w tym momencie właśnie, słuchajcie, się tam wybieramy, a ELVISOO, no mam nadzieję, że zaraz tam ametyst ode mnie dostanie. Jakby co, to wszystko z Elvisa, więc nie kradnij, bo info poleci do Abry? Jak do... A to ja jestem jakąś podstrachą od serwera? Ej, serio, czy ja jestem jakimś straszynem serwerowym, że co info pójdzie do... Dobra, nie wiem, słuchajcie, ale wbijamy się tutaj po tą geodę. Serio, to, że Elviso sobie wyczaił w ogóle tą geodę ametystu, to i tak naprawdę nieźle, bo całkiem blisko ma. Wow! Ej, dobra, tutaj tych, słuchajcie, kryształów to jest tak dużo, że zbieramy wszystko i one są, ej, tak długo one chyba tutaj były, że praktycznie, patrzcie, wszystkie powyrastały. Ja cię kręcę. Ej, masakra, słuchajcie, ile ja tego będę miał, to w ogóle jest hit. Ale ELVISOO powiedział mi, że jak najbardziej mogę z tego skorzystać, nie? Mimo że to jest jego geoda, a my się raczej z chłopakami umawialiśmy, że jak ktoś znajdzie geodę, to raczej, no, szanujemy to i nie zabieramy sobie nawzajem. No ale ELVISOO powiedział, że spoko, że na, że tak powiem, projekt, no to mogę sobie wziąć, więc całkiem, słuchajcie, miło z jego strony. Na pewno to trzeba docenić. No to oj, zepsułem tutaj jeden bloczek. Sorry, Elvisoo, sorry, sorry, sorry. Dobra, wszystkie kryształy zebrane. Mamy, słuchajcie, 4 prawie staki.
Ja! Ej, prawie 4 staki ametystu. Rozumiecie, co by było, gdyby ELVISOO tutaj przyszedł? Słuchajcie, na wczorajszym odcinku, kiedy my robiliśmy te wielkie zawody. Wiecie, były zawody, że kto zgarnie więcej ametystu, ten wygrywa wszystko. Jeśli nie oglądaliście, to koniecznie sobie obczajcie wczorajszy odcinek. Jakby on tutaj wbił, to by wygrał totalnie, bo to są 4 staki ametystu. Jazdunia, słuchajcie, wezmę sobie tylko jeszcze tą miedź z piecyka. Skoro i tak kupiłem ją u Elvisa, to wydaje mi się, że właśnie spoko byłoby ją wziąć. Tu jest jedenastka, tu jest kolejna jedenastka i teraz przerabiamy sobie to na kolejne bloki. No słuchajcie, w tym momencie mamy już... To jest waxed block of copper, a to jest, słuchajcie, block of copper. Ej, czy one się czymś różnią między sobą? Ej, one niczym się nie różnią. Ej, nie mam pojęcia, słuchajcie, czym one się różnią, ale dajcie mi znać w komentarzach, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Serio, bo jakby to jest nawoskowany blok miedzi, a drugi nie. I czy on wobec tego będzie jakby nie patynował, bo przez to, że wosk, no to, że się nie utlenia i po prostu zostanie pomarańczowy na zawsze, czy nie? Przetestujemy sobie to, ale dajcie znać w komentarzach. Oczywiście ja wam będę przypinał serduszka, jeśli zasubskrybujecie kanał i właśnie odpiszecie mi w komentarzu. A ja teraz, słuchajcie, czym prędzej lecę do Elvisa. O, wow! Ej, serio, trzeba przyznać, że wygląda to co najmniej zjawiskowo. Serio, jakby, no ta miedź nie pasuje. O, ELVISOO, ty mnie podglądasz w ogóle.
Ja cię widzę, gościu, z daleka.
Ej, stary, nie potrzebujesz troszeczkę tutaj ametystu?
No już mi się skończył ametyst.
Ej, ale no stary, muszę ci przyznać, że naprawdę nieźle wygląda ten lodowiec.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Stary, mam dla ciebie tutaj, patrz, 62 bloki, więc proszę cię bardzo, śmiało.
O, proszę.
A ja tutaj podmieniam wszystko dalej na miedź, no nie? Żeby tutaj wszystko pięknie było, ale no naprawdę, stary, muszę przyznać, że nieźle.
Się robi, się robi. Cyki, cyki. Efekcik jest, no.
Nie. O, stary, już miedź nam się patynuje, patrz, chodź tutaj.
Tak?
Chodź, stary, do mnie, patrz, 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 patrz.
Po jednym dniu tak właściwie. Ej, mocno, mocno.
Ej, stary, szczerze to wygląda jeszcze gorzej, ale to jest takie sraczkowate, ale trzeba po prostu poczekać i będzie efekt dużo bardziej kozacki.
Tak.
Czy jak ja to zbiorę, to teraz...
Tak.
Tak, stary, z exposed copper.
Ale mocne.
Nieźle. Nieźle, stary, co? Ej, muszę przyznać, że stary, no jestem w szoku, naprawdę kozacko to wygląda, dobra.
Ja jestem największym fanem tych, które wyglądają tak maksymalnie jak pryzmaryn.
Jak pryzma... No tak, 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 ale jakby wiesz, musimy poczekać kilka dni, znaczy kilkadziesiąt dni i one takie będą, stary, więc totalny chill. Tutaj widzę, że w ciebie strzela szkielet, więc oczywiście ja ci, stary, pomogę.
Dziękuję za wsparcie.
Tutaj jeszcze baby...
Uwaga, baby zombiak!
Właśnie widzę baby zomeka, dobra, bum, okej, rozklepany. Tutaj stalaktyty, stalagmity, ej, szczerze, stary, nieźle to wygląda. Ej, a masz jeszcze jakieś stare klejnoty albo miedź przy sobie? Czy nie?
Ale co potrzebujesz?
Albo miedź, albo stare klejnoty ametystu, bo może masz jeden, to jeszcze sobie skleimy.
Nie, stary, już mi się wszystko pokończyło.
Nic. Ej, ale dobra, powiem ci szczerze, że naprawdę, no moim zdaniem to wygląda kozacko. Tylko, wiesz co, ile tego jeszcze będzie potrzeba? To jest dobre pytanie.
Wiesz co, nie jakoś mega dużo, ale tak z 2-3 staki myślę, że to jest maksimum.
Bo z tej perspektywy, patrzcie, no to wygląda lodowiec na calusieńki, słuchajcie, miedziano-ametystowy. I może nie wygląda to najlepiej na świecie, ale no kurczę, cieszmy się wersją 1.17, naprawdę cieszmy się.
Cieszmy się nią.
Ja jeszcze, słuchajcie, tutaj złażę do tej właśnie mojej geody i zobaczymy, czy coś tutaj urosło.
Chwilę jeszcze.
Oj, Chyba, słuchajcie, nic niestety nam tutaj w tym momencie nie urosło. A nie, są kryształy, czekajcie. Ten na pewno jest wyrośnięty, słuchajcie, patrzcie. Ten także na pewno, słuchajcie, jest wyrośnięty, więc bardzo spoko. Ale to jest tylko 11, słuchajcie, ametystu. No dobra, przejdziemy się także do tej drugiej geody. No mam nadzieję, że, słuchajcie, tutaj także będzie coś wyrośniętego. Chociaż czekajcie, ej, tu są w ogóle zombiaczki, słuchajcie, zrespione i tych kryształów teraz widzę, że jest mega dużo, słuchajcie, naprawdę, patrzcie, to jest do podniesienia, to jest do podniesienia, to jest do podniesienia. Ten jest chyba nie, dobra, ten nie był akurat do podniesienia, ale tu jest do podniesienia, to też nie? I to też nie? Ej, wait, dobra, w każdym razie, słuchajcie, mamy kolejne 55, tutaj ten jest na bank do podniesienia, słuchajcie, więc bardzo, bardzo spoko. Ten nie, ten nie, słuchajcie, te też nie, czyli mamy, słuchajcie, teraz patrzcie, no kurczę, kolejne 16, mamy 17 bloków ametystu kolejne. Ej, widzę, że ci się stary chyba kilof skończył, co?
Ma 5 użyć, a ma akurat Silk Touch, więc wolałbym go sobie nie zniszczyć, wiesz?
Czaję, stary, czaję, no dobra, no to w takim razie czekaj, ja zrobię tutaj tak, zrobimy tutaj pyk, okej, to z tej strony też oczywiście można tutaj poustawić, tutaj raz, dwa, trzy, tutaj tak samo, ale no powiem ci, że naprawdę, no jestem zaskoczony efektem, naprawdę wygląda to, stary, kozacko, serio, jakby jestem fanem ametystu, ewidentnie to jest, wiesz, nowa, rzadka w miarę ruda i wygląda naprawdę, no rewelacyjnie.
No. Bardzo to ładnie wygląda. Ej, a czy jest szansa, abyś teraz sobie hodował na tym ametysty?
Jaka szansa? Opowiedz mi. No właśnie, stary, a daj mi kilof swój, dobra? Na chwilę, ten z Silk Touchem, co?
Okej.
Daj mi starego na chwilę.
Proszę bardzo, ale błagam, nie zniszcz go.
On ma 5 użyć, tak?
No może troszkę więcej.
25. 25. Sprawdzimy jedną rzecz. Słuchajcie, kilof, który dał mi ELVISOO, ma na sobie Silk Touch, czyli jedwabny dotyk. Jest to enchant, który oczywiście sprawia, że kiedy sobie wykopiesz blok, no to wypada on taki, jaki jest surowy, czyli w tym wypadku na przykład właśnie stone. Co by się stało, gdybyśmy my, słuchajcie, teraz zebrali jeden z tych X-ów, bo jeśli nie wiecie, to ametyst, czyli te kryształy, respią się tylko i wyłącznie na blokach oznaczonych znakiem X. No i teraz tak, słuchajcie, jeśli wezmę sobie tym oto blokiem, znaczy tym oto kilofem, zwykły blok, no to go podniosę. Jeśli bym wykopał, słuchajcie, tym oto blokiem X, to on niestety, ale ulegnie destrukcji. No już na potrzeby odcinka niestety, ale to rozwalę. No szkoda, bo tutaj akurat by się ametyst nam respił, no nie? Tutaj akurat odkryłem kolejny, więc całkiem spoko. No i teraz tak, słuchajcie, co się stanie, jeśli użyję Silk Toucha? Uwaga! Niestety, ale się, słuchajcie, nie da. No szkoda. No wielka, słuchajcie, w tym momencie szkoda, ale niestety nie da się zebrać tego Xa. No niestety, ELVISOO, sprawdziłem to, użyłem kilofa z Silk Touchem, nie da się hodować ametystów.
Szkoda.
Chyba, znaczy może wy macie jakiś inny plan, słuchajcie, czy da się robić hodowlę ametystów w Minecrafcie, bo to by było na pewno kozackie, więc dajcie znać. Może na przykład TNT dałoby radę to, słuchajcie, zebrać, albo jakiś lepki piston. My w każdym razie, słuchajcie, przerabiamy cały oto lodowiec na ametyst i muszę przyznać, efekt jest rewelacyjny.
Piorunujący.
Naprawdę jest przekozacki, moi drodzy. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Codziennie są tutaj zwariowane odcinki, a teraz nawet z Minecraftem 1.17, od kiedy mamy tutaj milionowice. Wpadajcie na drugi kanał Abra Games po filmy z hardcora na 1.17 i wbijajcie na sklep www.abra.yt. Pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie koszulki, kubki i do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem gratis, ale ich ilość jest ograniczona i się bardzo szybko kończą. Nawet zamawiając sam kubek, macie zdjęcie z autografem za free. www.abra.yt.
Pierwszy link w opisie, a ja wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i pół!